Tak naprawdę cały system nasz nauczania, mam wrażenie, że opiera się właśnie na takim tak naprawdę zapamiętywaniu pewnych schematów, pewnych wzorów. Na tym też się opiera nasza matura, więc no, podręczniki nie mogą być inne. Natomiast brakuje mi w, tutaj w nas-, naszych podręcznikach i w ogóle w naszej edukacji pewnego miejsca, gdzie to właśnie uczeń może wyjść z inicjatywą i w, tej, w tym samorozwoju.
Jest na pewno bardzo wiele obszarów, gdzie można by, gdzie można by coś poprawić. No przede wszystkim ten natłok materiału, który jest, no, no, no to, to jest po prostu niemożliwe, żeby z każdego przedmiotu wyrabiać, bo to, no to, to nawet to, to nie dość, że trzeba by odpuścić całe życie społeczne, jakieś tam swoje pasje, to i sen.
Do domu wracam jakoś po godzinie szesnastej i tak staram się do wieczora, więc powiedzmy jakieś cztery godziny, pięć.
Ja też bardzo dużo, codziennie po kilka godzin, teraz w klasie maturalnej. Oprócz tego materiału, który musimy realizować e, z lekcji na lekcję, dochodzi też przygotowywanie się do matury, więc naprawdę tego czasu poświęconego na naukę jest bardzo dużo.
Ja na przykład bardzo lubię Vademecum, bo jakby jest wszystko tak po prostu zorganizowane bardzo dobrze, na przykład lepiej niż w podręczniku czasami, lepiej, jest tak bardziej klarownie. Tak mi się wydaje, że takie po prostu skondensowana wiedza moim zdaniem.
Dla mnie jest bardzo ważne em, pokazanie klarowne informacji, które są najważniejsze i właśnie tego często brakuje.
A naj, najlepiej by było, jakby właśnie wiedza była tak spięta i jasno przedstawione, czego potrzebujemy.